Pewien zakład mleczarski produkuje masło, które ma mieć nominalną masę 20 dekagramów. Nominalną masę to znaczy, że wszystkie kostki powinny mieć taką masę. No tyle tak jak w życiu bywa. Niektóre kostki mają mniejszą masę, a niektóre kostki mają większą masę. No i przeprowadzono kontrolę w tym zakładzie. Zważono 150 losowo wybranych kostek i wyniki tej kontroli są w tabelce. Czyli na przykład wagę 16 dekagramów miała tylko jedna kostka, bo to sporo za mało. 18 dekagramów miał już aż 15 kostek. 19 dekagramów miało 24 kostki. 20 dekagramów miało 68 kostek. No widać, że najwięcej kostek miało z tych wszystkich prawidłową wagę 20 dekagramów. No ale były też takie, które miały większą masę. Czyli widać, że zakład raczej nie oszukuje. Przynajmniej tak na pierwszy rzut oka, bo są też kostki o większej masie, jak i o mniejszej masie. I teraz trzeba policzyć średnią arytmetyczną i odchylenie standardowe. A następnie stwierdzić, czy kontrola wypadła pozytywnie, czy negatywnie, a to zależy od tej średniej arytmetycznej i odchylenia standardowego. Średnie arytmetyczne i odchylenie standardowe jest policzone tutaj, tu możesz poczytać. W każdym razie wyszło średnia arytmetyczna tych wszystkich 150 kostek masła wyszła dokładnie 20 dekagramów. A odchylenie standardowe 1,125 dekagrama. I kontrola wypada pozytywnie, jeżeli średnia masa kostki masła jest równa masie nominalnej. No i tu się zgadza, bo masa nominalna ma mieć 20 dekagramów i średnia arytmetyczna jest 20 dekagramów. Oraz odchylenie standardowe nie przekracza 1 dekagrama. No i tutaj zakład mleczarski padł, no bo odchylenie standardowe jest powyżej 1 dekagrama. Czyli kontrola nie wypadła pozytywnie.